Serdecznie witam w programie European Circle Report. W czasach gór długów, pakietów pomocowych i kryzysu walutowego wspólnocie europejskiej od czasu do czasu należy się również sygnał pozytywny. Unijna strategia dla regionu naddunajskiego, uchwalona niedawno przez szefów państw i rządów Unii Europejskiej, ma być właśnie tym kamieniem węgielnym pod długotrwały rozwój obszaru położonego nad Dunajem. 8 krajów unijnych i 6 spoza Unii wzmoże wysiłki w celu lepszego spożytkowania środków z Unii Europejskiej. Ponadto kraje te będą dążyć do poprawy warunków życia ponad 110 milionów ludzi zamieszkujących region naddunajski. Profesor dr Eckart Stratenschulte, dyrektor Akademii Europejskiej w Berlinie, w wywiadzie dla TV Berlin w ten sposób wyjaśnia strategię przyjętą wobec regionu.
Es betrifft alle 10 Anrainerländer der Donau, also das geht los von Deutschland und endet dann bei der Ukraine, die ganze Donau runter.
Obejmie ona wszystkie 10 sąsiadujących ze sobą krajów naddunajskich i biegnie wzdłuż całego Dunaju, od Niemiec począwszy, a na Ukrainie skończywszy.
Einerseits Bosnien-Herzegowina und Montenegro, die beide im Flusseinzugsgebiet liegen.
Częściowo uczestniczą w niej także 4 kolejne kraje, z jednej strony leżące w dorzeczu Dunaju, Bośnia i Hercegowina wraz z Czarnogórą, a z drugiej strony Czechy i Słowenia.
Das ist die Definition der Region, wie auch Tschechien und Slowenien.
W sumie 14 krajów, 8 członków Unii Europejskiej i 6 państw spoza Unii.
Das macht also insgesamt 14 Länder, 8 EU-Länder und, wie Sie gesagt haben, 6 Nicht-EU-Länder.
Oprócz wymienionych krajów do państw objętych nową strategią należą także Niemcy, Austria, Słowacja, Węgry, Chorwacja, Serbia, Rumunia, Bułgaria, Mołdawia i Ukraina. Profesor Stratenschulte tak mówił o treści i celach naddunajskiej strategii.
Was die Strategie wirklich will, das ist ja ein neues Instrument, diese makroregionalen Strategien innerhalb der Europäischen Union, das haben wir schon für den Ostseeraum entwickelt, ist, dass eine Region ihre Potenziale durch Zusammenarbeit und durch Koordination besser nutzt, dass also Potenziale ausgeschöpft werden, dass wirtschaftliche Zusammenarbeit verstärkt wird, dass Bildungszusammenarbeit verstärkt wird und dass gemeinsamer Umweltschutz betrieben wird.
To nowy instrument, podobną strategię makroregionalną w ramach Unii Europejskiej już udało nam się opracować dla obszaru nadbałtyckiego. Jej celem jest lepsze wykorzystanie przez region potencjału, który posiada w ramach współpracy i koordynacji. Chodzi o wykorzystanie potencjału, wzmocnienie współpracy gospodarczej, intensyfikację kooperacji edukacyjnych oraz opracowanie wspólnej strategii ochrony środowiska. Na pytanie, jakiego rodzaju potencjał widzi on w regionie naddunajskim, profesor odparł.
Die Region hat große Entwicklungsmöglichkeiten, aber auch große Entwicklungsnotwendigkeiten. Die Donau verbindet ja auf über 2800 Kilometern die reichsten Teile Europas, nämlich Baden-Württemberg und Bayern auf der einen Seite mit den ärmsten Republik Moldau und auch Ukraine auf der anderen Seite.
Region ma nie tylko wielkie możliwości, ale także wielką konieczność rozwoju. Dunaj na ponad 2800 kilometrach łączy najbardziej bogate części Europy, mianowicie Badenię, Württemberga i Bawarię, z tymi najbiedniejszymi, jak Mołdawia i Ukraina.
Es findet an der Donau und auf der Donau eine ganze Menge statt, aber eigentlich nur zwischen Passau und Budapest.
Nad Dunajem obecnie wiele się dzieje, lecz dotyczy to tylko odcinka między Passau a Budapesztem. Teraz pora na rozwój pozostałego regionu naddunajskiego, przede wszystkim w dziedzinie turystyki i transportu.
Und es wird jetzt sehr stark darum gehen, auch den Rest des Donauraumes zu entwickeln für Tourismus einerseits, für Verkehr andererseits und auch um den Handel entlang dieser Linie zu verstärken.
Pora też na wzmocnienie handlu wzdłuż całej osi. Profesor podsumował cele strategii tymi słowami.
Die Donauraumstrategie basiert auf dem Prinzip der drei Nein.
Strategia naddunajska opiera się na zasadzie trzech nie. Nie dla powoływania nowych instytucji, nie dla tworzenia nowego ustawodawstwa, nie dla kolejnych dodatkowych funduszy.
Es gibt keine neuen Institutionen, es gibt keine neue Gesetzgebung und es gibt kein neues zusätzliches Geld.
Do tego regionu napływa około 100 miliardów euro i można je dobrze wykorzystać pod warunkiem całkowitej koncentracji na kwestii rozwoju regionu naddunajskiego.
Es fließen ungefähr 100 Milliarden Euro in diese Region, ja, und die kann man ja nutzen, indem man sie auf die Entwicklung des Donauraums fokussiert.
To pokrótce koncepcja całej strategii.
Das ist die Idee.
Koncepcja, która na dłuższą metę przyczyni się do rozwoju gospodarczego regionu naddunajskiego. To był raport z zeszłego tygodnia. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.